Dzień dobry moi kochani, terrarystki i terraryści. Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku będzie tak dość szybciutko. Zrobimy sobie unboxing długo wyczekiwanych przeze mnie, to znaczy może nie tyle wyczekiwanych w sensie, że czekałem na nie aż przyjdą, tylko aż się pojawią w ofertach. Takie malutkie pajączki. Słuchajcie, malutkie ptaszniki z rodzaju avicularia, ponieważ uznałem, znaczy postawiłem sobie za punkt honoru skompletować wszystkie dostępne w handlu odmiany avicularii. Nie jest to łatwe, zwłaszcza że ceny avicularii po prostu szaleją w ostatnim czasie. No i ciężko też z dostępnością na rynku. Udało mi się zdobyć te egzemplarze od jednego z autorytetów, jeżeli chodzi o właśnie hodowlę rodzaju avicularia, od kolegi Igora. Ludzie z branży pewnie będą wiedzieli, o kogo chodzi. Otworzymy sobie szybciutko paczuszkę. Zobaczymy, czy z maluchami wszystko ok. Jak widzicie, dalej w kadrze mam przygotowane już pojemniczki dla nich, które są opisane. Pogoda była w sam raz, bo nie było jakoś bardzo gorąco. Paczka została wysłana wczoraj, więc szła niecałe 24 godziny. Więc myślę, że nie powinno być tutaj żadnych problemów. Mamy Eppendorfy. 6 sztuk. 5, 6. Ok. Dobra. Teraz zmieńmy sobie kadr. Przybliżymy troszeczkę. Dobra, więc sprawdźmy sobie. Tu jest jeden maluszek podpisany jako WH, czyli Avicularia Metallica White Hairs. Tutaj mamy przygotowany wcześniej pojemniczek, który też jest podpisany, jak widzicie. Tutaj mamy skrót Avicularia Metallica White Hairs i jedna kreseczka, czyli oznacza nam to tyle, co L1 po prostu, stadium. Więc sobie maluszka wyciągamy. <laughs> Biega, biega, biega. Chodź tu, maluchu. Zobaczcie, łobuza. Jaka ładniutka, rozkarmiona widać. No, fajniutka, dobra. Śmigaj. O! Sorki, dobra. Jedną mamy przełożoną. Ok. Następna. Szukamy kolejnej White Hairs. O, coś z ostrością problem mały. Dobra, tu jest WH, jak widzicie. Więc szykujemy sobie następny pojemniczek. Czekajcie, troszeczkę oddalimy, żeby było lepiej widać. Ok. Jak tam maluszek? Czuje się świetnie, biega, widzicie? Nie wiem, czy złapie. Złapał ostrość, super. Też ładny maluszek. Przekładamy. Jest. Skakuj mały. Do środka. Ok. Druga Metallica White Hairs w pojemniczku. Bierzemy trzecią. Szukamy White Hairsa. Czekajcie. To chyba nie. Tutaj chyba będzie, tak? WH. WH. Dobra. Czyli przekładamy.
Chodź tu, maluchu, też. Aha, wskoczył od razu sobie sam, dobra, super. Czyli mamy trzecią sztukę. Trzy pojemniczki odkładamy na bok. I zostały nam jeszcze trzy Eppendorfy na kolejne trzy maluchy. I tym razem będzie to, już patrzymy, czekajcie. Tu jest podpisane, no coś tam delikatnie, no piszę KY, jak widzicie, czyli jest to Avicularia metallica w odmianie Cayenne. Ok, też wyciągniemy ją sobie. Wskoczyła też elegancko sama. Spróbuję następną Wam pokazać. Na razie tą na bok. Też ładnie, jak widzicie, podpisane. A Metallica Cayenne. Stadium L1 też. Igor mówił, że one będą wkrótce powinny wchodzić już na L2. O, tutaj mamy, akurat nam się do kadru pokazała kolejna Cayenne. No to malutka, wskakuj. Wskakuj sobie. O, skoczyła pięknie. Jak ja lubię takie wychowane pająki. Jak wykonują polecenia. <laughs> Jak tresera prawie. Dobra, i została nam, słuchajcie, ostatnia. Bierzemy sobie pojemniczek. Otwieramy. Patrzymy. Wszystko ok z nią. Wychodzi. Maluszek. Super. Jak widzicie. Przyznam Wam się, uwielbiam rodzaj avicularia. Dlatego właśnie postanowiłem sobie skompletować wszystkie. Mam ich troszeczkę już.
Czekajcie. Dobra. Mamy ją. Mamy wszystkie trzy sztuki. 3 Cayenne, 3 White Hairsy. Ok. Mam też, pokażę Wam może teraz, czekajcie, zmienię kadr, znaczy wezmę telefon ze statywu. Ok, jestem już. Jak widzicie, tutaj mam, czekajcie, że złapię ostrość, Avicularia Geroldi, stadium L6 już, maluszek. Tu jest druga Geroldi, też L6. Tutaj mamy dwie wariegaty. Stadium L4. I ustawimy sobie teraz, postawimy sobie do kolekcji kolejne maluchy. Raz, druga White Hairs i trzecia White Hairs. Ok. I teraz jedna Cayenne, druga Cayenne i trzecia Cayenne. Sorry, że tak trochę trzęsący obraz, ale nagrywam z ręki. Jak widzicie, tutaj mam maluszki. Mam też już troszeczkę większe. Zaraz Wam pokażę. Ok, jestem już. Tutaj w terrariach mamy stadium też L6, jak widzicie, avicularię purpuree. Tylko niewiele tam, no niestety nie pokazała nam się. Tutaj jest druga purpurea. O, akurat tą troszeczkę widać. To też jest L6. L6 bądź L7, ale chyba szóstka, o ile się nie mylę. Tutaj mam karibenę, której nie zobaczymy, jest tylko, jak widzicie, naklejka, ale tej karibenki tutaj nie ma. Za to chyba tutaj gdzieś, tu też jest karibena, tak, tu też jest karibena i tu też jest karibena, ale to możecie, o, To możecie zobaczyć, tam wychodzi z gniazda. To jest w wersji i to jest L7. Mam je 3. Tutaj mam, to znaczy pokazuję Wam Karibenę z tego względu, że Karibena kiedyś przed rewizją była również zaliczana do rodzaju Avicularia. Tutaj mamy Yberaporę diversipes, samiczkę młodą, która też zresztą notabene od Igora, która nam się niestety nie pokaże, więc jej nie zobaczymy. Ona też już jest w stadium L8, więc już jest fajna, taka podrośnięta. To są też młodziaki, natomiast tutaj pokażę Wam, mam, czy cokolwiek zobaczymy, może zobaczymy. Peru Purple, avicularię, która obecnie nazywa się Juarensis, morfotyp chyba drugi z tego co kojarzę, ale ja trzymam się starego nazewnictwa, podejrzewam, że to się wszystko jeszcze będzie zmieniało i lepiej jest, znaczy mnie jest wygodniej operować starymi nazwami, no ciężko, ciężko cokolwiek zobaczyć, bo tutaj brakuje światełka. No w każdym bądź razie ta już jest taka troszeczkę większa. Tu jest kolejna Peru Purple, która akurat sobie gdzieś tam siedzi pewnie w korzonku. I tutaj mamy jeszcze, jak widzicie, Boavistę. Ona jest, o, tam w rogu, widać ją delikatnie. Zaraz łapię ostrość. Też jest trochę ciężko ze światłem, więc bo tutaj mam nieoświetlony akurat ten regał jeszcze, nie skończyłem oświetlenia. Ok. No i to tyle, jeżeli chodzi o awiczki moje. Aktualnie jeszcze, znaczy miałem Brauchanseni, ale niestety wzięła sobie młoda samiczka w wielkości już jakieś 4, 4,5 DC. Sobie po prostu postanowiła tak odpaść. Co się oczywiście zdarza i musimy być na to przygotowani, że jest to jednak tylko pająk i czasem nie wiedzieć czemu Może się tak zdarzyć, że po prostu sobie padnie, zwłaszcza że avicularie no, mają to do siebie, że lubią, są dość delikatnymi pająkami. Dlatego teraz będę musiał dokupić Brauchanseni właśnie. Poluję też na rufę. Miałem kiedyś okazję, ale no mówię, ceny akurat tych odmian są kosmiczne i po prostu muszę troszeczkę zarobić, że tak powiem, na te maluchy, żeby to dalej kompletować. No ale troszkę już tego, jak widzicie, jest. Także tutaj jeszcze ostatni rzut oka na maluchy. Tutaj mam trzy samczyki Yberapory Diversipes od Igora. Właśnie wziąłem od niego 5 sztuk. Wyszły 4 samce i jedna samiczka, słuchajcie. <laughs> Tak czasem bywa. Dlatego no najczęściej bierze się po kilka sztuk, żeby było to większe prawdopodobieństwo trafienia samiczki. Także tym razem wziąłem od Igora po 3 sztuki Metaliki White Hairs i 3 sztuki Cayenne. Wcześniej parę miesięcy temu właśnie kupiłem sobie trzy Geroldi i 3 wariegaty. One też były w stadium L1 i właśnie po sztuce padły. Zostały po dwie, ale no jak widzicie, są już fajnie podrośnięte. Są L6, więc myślę, że teraz już im starsza avicularia, no tym już jakby większe prawdopodobieństwo, że nam się odchowa. Te maluszki lubią sobie czasem paść, tak nie wiadomo czemu. Choć teoretycznie mają warunki zapewnione odpowiednie, bo i wiadomo, pilnuje się tej wilgotności, temperatury. No ale tak jak mówię, no czasem coś się nie spodoba takiemu maluchowi i sobie weźmie i padnie po prostu. Także myślę, to tyle chyba, bo i tak wyszło długo. Miał być szybki unboxing. Na koniec jeszcze tylko informacja dla wszystkich osób biorących udział w konkursie Wygraj Ptasznika. Pokażę Wam tylko, żeby nie być gołosłownym.
Jak widzicie, tutaj są nasze... Czekajcie, żeby to złapało ostrość. Momencik, momencik, spróbujemy tak. O, może teraz coś będzie widać. Jak widzicie, tu jest część, tu jest w drugim rogu druga część. Maluchy po prostu jeszcze postanowiły nie wylinieć na L1. Są cały czas nimfy drugie. Czekamy cierpliwie. One już troszeczkę ściemniały, także myślę, że na dniach, kilka dni do tygodnia, myślę maksymalnie, powinny wylinieć i dopiero wtedy będzie rozstrzygnięcie konkursu. On się zakończył w dniu wczorajszym o północy. Także no, komu się udało oddać głos, to super. Ponad 60 osób wzięło udział, więc jak na tak mały, początkujący kanał, to myślę, że to całkiem fajny wynik. Mam już właściwie swoje typy, jeżeli chodzi o przyznanie nagrody dla kreatywnych, tych, którzy postanowili się wysilić i napisać fajny komentarz. No natomiast tak jak mówię, z oficjalnymi wynikami musimy poczekać do momentu, aż te wagansiki wylinieją sobie na L1, bo to jakby główna nagroda to jest obstawiona ilość, przybliżona oczywiście ilość wyliniałych na L1 wagansów, więc no musimy cierpliwie czekać. Ja myślę, że wkrótce, jak uzbiera nas się tutaj troszeczkę więcej na tym kanale, to zrobię jakiegoś live'a z karmienia maluszków. Tutaj mam, o widzicie, właśnie dzisiaj też będę karmił. Jadę po wylęk karaczana tureckiego. Tutaj kliszóweczki z tapinauchenius violaceus. Jest ich tu około 150 sztuk. Ostatnio miałem taką nieprzyjemną sytuację, że to było w zeszłym roku. Też było około 150. Sprzedałem L1 i tam gość, który wziął większą ilość, chyba około 50 ode mnie w hurcie, napisał mi, że większość z nich padła. Potem ktoś tam jeszcze też brał, chyba 10-20, też dostawałem wiadomości, że one padały i z tego, co tak się uzbierało z tych wszystkich wiadomości, to no to tak jakby większość z nich padła. Wiecie, my hodowcy jakby nie mamy jakby zbyt wielkiego wpływu na to. Jest to spowodowane, moja teoria przynajmniej taka, genami. Genami samca, samicy. Jakieś słabsze pokolenie, coś wadliwe i padały.
Na chwilę obecną, kurczę, chyba się nie nagrywało, słuchajcie. Gadałem, nagadałem się, a tu chyba nic się nie nagrywało, bo zdaje się, że mi się skończył mi się chyba czas. Kurczę, no w każdym bądź razie teraz postanowiłem tych L1 nie sprzedawać, tylko je wykarmić tak do L3 przynajmniej. I powiem Wam, że tutaj ich było chyba 152 lub 154, nie pamiętam, w tym kokonie tym razem. I z L1 na L2 wyliniało, znaczy dokładnie padły dwa maluchy. Teraz mamy już L2, czyli ponad 150 L2, więc myślę, że tym razem chyba wszystko powinno być ok. Tak jak mówię, ja poczekam jeszcze do L3, poświęcę się, odchowam je do L3. I wtedy będę miał pewność, że to nie była wina samicy, a raczej właśnie tamtego samca. Bo no tak jak mówiłem, nie nagrało się chyba. Opowiadałem historię z poprzedniego kokonu tej samiczki, że bardzo duży procent maluchów padła. A ponieważ sprzedałem L1, no to taka trochę niefajna sytuacja w środowisku, no bo wiecie, no nikt nie lubi, jak kupuje większą ilość w hurcie i większość mu padnie na przykład, nie? Więc, no ale tak jak mówię, no my hodowcy jakby za bardzo nie mamy na to wpływu, bo nie wiemy, jaki to jest miod, czy te geny były silne i maluchy są wszystkie zdrowe, czy właśnie mają jakieś tam wady genetyczne i po prostu będą padać. Dobra, bo się, słuchajcie, rozgadałem, a to miał być krótki odcinek, więc odnośnie, tak jak mówię, konkursu, czekamy, aż maluchy wylinieją na L1, małe wagansiki i wtedy rozstrzygniemy ten konkurs. Ja myślę, że żeby wszystko było transparentne, przejrzyste, to zrobimy po prostu live'a i na tym live'ie rozstrzygniemy ten konkurs. Zrobimy losowanie. Oczywiście podam osobę, która była najbliżej trafionej liczby wagansów. Plus oczywiście druga nagroda, gdzie chodziło o kreatywność, aby napisać fajny komentarz. Tutaj raczej nie było problemów, bo tak szczerze mówiąc, na te ponad 60 osób, które wzięły udział w konkursie, to tylko kilka się wysiliło, że tak powiem, i napisało coś fajnego na temat terrarystyki, więc tutaj jakiś jakby nie było dużego problemu z wyborem. Więc mam już swój typ i tą nagrodę zgarnie Osoba not, ale no wiadomo, nie mówię tego teraz. Wszystkiego dowiecie się na live'ie. Mam nadzieję, że w ciągu tygodnia te maluchy wylinieją, wtedy zrobię live'a i poznacie wyniki konkursu, a na dzień dzisiejszy to wszystko. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnej produkcji. Hejka!